Cześć, witam Was bardzo serdecznie, jestem Panach i zapraszam Was na kolejny odcinek na kanale Testology. A dzisiaj zajmiemy się najnowszą klawiaturą od Genesisa, czyli Lith czterysta R G B. Klawiaturę dostajemy w takim ładnym, dość zwyczajnym kartoniku, ale standardowym dla Genesisa. Ale nie o kartoniku będziemy mówić, tylko o tym, co jest w środku, więc po prostu sprawdźmy, co tu znajdziemy. A w zestawie poza samą klawiaturą nie znajdziemy zbyt dużo, bo tylko instrukcje oraz zestaw naklejek. Ale czy coś więcej nam do klawiatury potrzeba? No, chyba raczej nie. Klawa jak na swoją półkę cenową jest wykonana bardzo fajnie. Plastik, z którego jest zrobiona, jest matowy i miły w dotyku, a dzięki temu właśnie, że jest matowy, na pewno nie zostaną na nim ślady palców. No chyba że znowu wsadzimy łapy w chipsy, no to zostaną ślady. Jest to klawa przewodowa, a sam kabel jest w oplocie, no troszkę sztywnym i troszkę szorstkim, ale jest w oplocie, a przy klawiaturach akurat nie ma to znaczenia, jaki jest ten kabel, ważne, żeby był w oplocie. Ta klawa została wyposażona w panel numeryczny zwany numpadem oraz szereg klawiszy funkcyjnych, które są umieszczone na klawiszach od F jeden do F dwanaście. Aby ich użyć, wystarczy, że klikniemy F N i do tego konkretny klawisz, który nas interesuje. Ta klawiatura jest wyposażona w podświetlenie R G B z efektem Prismo. Dokładnie podobne do tego, jakie znajdziemy tutaj na tym fotelu, ale nie jest ono umieszczone tylko i wyłącznie pod klawiszami, jak w każdej prawie klawiaturze, ale też dookoła niej, co daje naprawdę przekozacki efekt wizualny. Podświetlenie w tej klawiaturce zostało zorganizowane na zasadzie sześciu różnych stref, przez co nie jesteśmy w stanie wybrać sobie podświetlenia konkretnych klawiszy i tak naprawdę nie jesteśmy zbyt w stanie dużo tutaj pozmieniać, jeżeli chodzi o podświetlenie, bo jedyne, co możemy zrobić z tym podświetleniem, to je wyłączyć albo zmienić prędkość tej fali kolorów, tak jak mówiłem, podobnej do tego, co jest na tym fotelu. Producent na spodzie klawiatury umieścił raz, dwa, trzy, cztery, pięć gumowych podnóżek. Dzięki temu nawet przy mega hardym graniu, takim wiecie, mega o, nie zabiłem, nic się nam nie poruszy. A przynajmniej nie klawiatura, bo biurko już może tak. Z drugiej strony naszej klawiatury znajdziemy dwie rozkładane nóżki, dzięki którym ustawimy ją wygodnie, tak jak lubimy, żeby jeszcze wygodniej nam się na niej pisało. Warto wspomnieć o tym, że te nóżki często bywają nóżkami achillesowymi przy różnych klawiaturach, bo się uginają i łamią. Tutaj całe szczęście, nawet przy mocniejszym naciskaniu tej klawiatury w okolicach nóżek nic się ani nie ugina, ani tym bardziej nie łamie. Wspominałem wcześniej, że ta klawiatura jest wyposażona w kilka klawiszy funkcyjnych, ale nie powiedziałem dokładnie jakie, więc weźmy w łapkę ją i zobaczmy, jakie te klawisze funkcyjne producent nam tutaj umieścił. A jest ich tutaj trochę, bo znajdziemy tutaj poza samym wyłączeniem Windowsa też zarządzanie muzyką, głośnością, czy chociażby włączenie maila bądź kalkulatora. Tak jak wspominałem, jest to klawiatura membranowa, a działa ona na takiej zasadzie, że nie mamy tutaj żadnego konkretnego mechanizmu, a jedynie folię przewodzącą, która w momencie, kiedy wciśniemy jakiś konkretny przycisk, zamyka obwód i dzięki temu nasz komputer wie, co my mieliśmy na myśli, klikając na przykład spację, D, W, A, S, D i tak dalej. Ale przejdźmy do rzeczy. Zaletą takiego rozwiązania jest niska cena, ale nie tylko, bo dzięki temu, że mamy tutaj membranę, ta klawiatura jest bardziej odporna na brud, zalania, kurz czy jakiekolwiek inne warunki atmosferyczne. Mało tego, no to mam dla Was coś jeszcze, co dla niektórych jest naprawdę bardzo ważną rzeczą, czyli jej cisza, bo sami posłuchajcie, jak ona brzmi. A dla porównania tak brzmi ach, jakiś tam mechanik z klawiszami blue. Jest znacząca różnica, prawda? Jak już jesteśmy w temacie komfortu zarówno użytkowania tej klawiatury, jak i komfortu uszu ludzi, którzy nie lubią dźwięku mechaników, to nie możemy zapomnieć o pisaniu na tej klawiaturze, a pisze się na niej naprawdę bardzo fajnie, a to wszystko z uwagi na to, że mamy tu bardzo niski profil klawiszy wykonanych w technologii X-Scissors, no i przy tym bardzo szybką reakcję na kliknięcie ich. A to wszystko przypomina tak naprawdę nam laptopa, bo wiecie, na takim laptopiku, jak zobaczycie, mamy również bardzo niski profil, więc pisanie na tej klawiaturze przypomina pisanie na laptopie, a jak mam być szczery, to ja bardzo lubię pisać na laptopach i większość scenariuszy właśnie piszę na jednym z moich laptopów. W temacie wygody fajnie jeszcze dodać, że producent wyposażył tą klawiaturę w taki jakby pod nadgarstek, nie wiem jak to nazwać, podpórkę pod nadgarstki. Chodzi mi o konkretnie o ten tutaj długi plastik i on właśnie służy do podpierania naszych nadgarstków. Naprawdę fajnie to widać w momencie, kiedy nosimy zegarek, tak jak ja, i coś piszemy na klawiaturze, wtedy opaska od naszego zegarka nie styka się z biurkiem, przez co, a raczej dzięki czemu, pisze się na tej klawiaturze zdecydowanie wygodniej. Klawiatura wyposażona jest w kilka naprawdę bardzo fajnych dodatków. Jeden z nich jest na górze. Jest to taka rynienka na telefon. Możemy po prostu wziąć naszego fonika bądź tablet, włożyć tutaj i proszę bardzo, ładnie wszystko stoi. I nie musimy też się bać o to, czy ten telefon wypadnie albo że się porysuje, bo cała ta rynienka, cały ten uchwyt jest wykończony bardzo fajną, miękką gumą. Ale to nie wszystko, bo tuż obok tej rynienki znajdziemy coś równie bardzo fajnego, czyli taki mini hub. Znajdziemy tutaj dwa gniazda jack, jeden na mikrofon, a drugi na słuchawki oraz wejście U S B dwa zero, które może służyć na przykład do podłączenia pendrive'a czy słuchawek na U S B K. Jest to klawiatura z numpadem, czyli siłą rzeczy jest ona dość duża, ale jak duża? Weźmy miarkę.
I zmierzmy jej wielkość. Jeżeli chodzi o szerokość albo długość, to jest coś koło czterdziestu sześciu i pół centymetra, a ten drugi wymiar, który tutaj mamy, to jest, no powiedzmy osiemnaście i pół centymetra. Bez dwóch zdań ważną rzeczą w każdej klawiaturze, jak i każdym sprzęcie elektronicznym są dane techniczne owego sprzętu. Także ja mam telefon w łapce i standardowo przeczytam Wam najważniejsze dane techniczne, a jakby ktoś się pytał, czemu przeczytam, to dlatego, żeby niczego nie zapomnieć i nie pomieszać. Także skupmy się teraz na tych danych technicznych. Komunikacja z pecetem, no to jak nie trudno się domyślić, jest przewodowa. Mechanizm klawiszy nożycowy. Długość przewodu jeden przecinek osiem metra. Liczba klawiszy sto cztery. Liczba klawiszy multimedialnych dwanaście. Siła nacisku pięćdziesiąt pięć gram. Punkt aktywacji jeden przecinek dziewięć milimetra. Nie bez powodu trzymam w łapkach laptopa, a to dlatego, że właśnie na laptopie czy na jakimkolwiek innym pececie będziemy mogli zainstalować aplikację do zarządzania klawiaturą od Genesisa. A co możemy w tej aplikacji robić? No niewiele, bo możemy ustawić makra czy przypisać różne funkcje klawiszom. Dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, no to co? Zostawcie subka na kanale Testology i zapraszam Was na inne odcinki, które już są na tym kanale i te, które dopiero się pojawią. Do zobaczenia i pa pa!